Gość Radia Gdańsk.
A z nami Jacek Karnowski, Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Rozmawia Kuba Kaługa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, właśnie trwa konferencja Państwowej Komisji Wyborczej. Przewodniczący Sylwester Marciniak podsumowuje wybory, przedstawia też te już oficjalne wyniki wyborów. Karol Nawrocki zdobył dziesięć milionów sześćset sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt siedem głosów i będzie prezydentem Polski. Jak pan to przyjmuje?
Wie pan, no trzeba przyjąć to z pokorą, choć radości nie ma. Ja bym chciał przede wszystkim podziękować wszystkim Polakom za frekwencję, bo jesteśmy społeczeństwem zdecydowanie obywatelskim.
siedemdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt jeden i sześćdziesiąt trzy setne procent ta frekwencja wyniosła.
Tak, a na Pomorzu siedemdziesiąt, na Pomorzu, przepraszam, siedemdziesiąt dwa przecinek pięćdziesiąt osiem procent. To jest naprawdę bardzo dobra frekwencja. Już pomijam, że w Sopocie to jest chyba osiemdziesiąt procent. To, to świadczy o tym, że jesteśmy społeczeństwem obywatelskim, społeczeństwem, które chce wziąć sprawy w swoje ręce. No, jesteśmy też społeczeństwem, które prawie na pół jest podzielone i, i mamy różne poglądy. Teraz czas na to, żeby znajdować wspólną płaszczyznę na najważniejsze rzeczy, te, którymi jest polityka zagraniczna. Pamiętajmy, że mamy wojnę za wschodnią granicą. No, w dość trudnej sytuacji jest w tej chwili Ukraina. Rosja bardzo naciera. Mamy też no, niestety wojnę celną pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, czyli między sojusznikami w NATO. To też nie jest dobry moment i tutaj wypadałoby wypracować wspólne zasady polityki zagranicznej i tak jak z panem prezydentem Andrzejem Dudą co do Ukrainy te wspólne zasady udawało się wypracować, co do tej sprawy ze Stanami bywało różnie. Tutaj też trzeba będzie pomyśleć o tych wspólnych jednak rzeczach, które łączą. Ja jeszcze chciałem też podziękować.
Ale ma pan, przepraszam, obawy o ten kształt polityki zagranicznej?
No mam obawy, bo jednak wydaje się, że pan Nawrocki jest bardziej radykalny niż pan prezydent elekt Nawrocki jest bardziej radykalny niż pan, tak jak to się mówi, far right, czyli skrajnie prawicowy niż, niż Andrzej Duda.
Niż Andrzej Duda.
Natomiast no, no zobaczymy, tak, to jeszcze jak to będzie wyglądać. Też muszę powiedzieć, że to przemówienie wieczorne wczorajsze, które też w pewien sposób ogłaszał swoje zwycięstwo, nie napawało optymizmem co do budowania tego pokoju między no, wyborcami, tak, z jednej i drugiej strony. To, to, to bardzo ważne. Ja też chciałem podziękować oczywiście mieszkańcom Pomorza, którzy poparli Rafała Trzaskowskiego w pięćdziesięciu dziewięciu przecinek trzynastu procentach.
To jest też bardzo dobry wynik prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego, naszego kandydata, z którym się utożsamiałem. Jestem przekonany, że był lepszym prezydentem, no ale większość Polaków wybrała jak wybrała.
Wybór został już dokonany. Wracając do tych, do tej, do tej frekwencji, jeszcze za chwilę wrócimy, ale wspomniał pan o wyniku na Pomorzu. Rafał Trzaskowski uzyskał gorszy wynik w tym roku na Pomorzu niż w roku dwa tysiące dwudziestym. Co się takiego stało, że w regionie uważanym za matecznik, za bastion Platformy Obywatelskiej, za ten bastion prodemokratycznych partii, ta opcja polityczna traci wyborców?
Ale wie pan, ale pan, ale panie redaktorze, myślę, że nie, niewiele gorszy, prawda? To nie jest znacznie gorszy wynik, a jest to jednak wynik, no też pamiętajmy jednak, że, że mieliśmy kandydata PiSu stąd, którego część, który jednak tu fatalne wyniki zbierał. Wie pan, no jeżeli ktoś w mieście, w którym mieszka, zbiera trzydzieści dwa procent bodajże, tak, to było tam, czy trzydzieści cztery procent poparcia, no to to jest zły wynik. I ja myślę, że, że, że jednak nie można, i gdybyśmy wzięli na to poprawkę, to Rafał Trzaskowski, który jest z innego miasta, zdecydowanie wygrywa i to powiedzmy tak dwa do jednego z kandydatem PiSu, no to ja bym się tutaj tym wynikiem nie martwił na Pomorzu. W Polsce martwię się.
Mhm. Wracając do frekwencji rekordowej, ona oznacza, że to będzie mocniejszy mandat prezydencki niż mandat Andrzeja Dudy?
Zawsze frekwencja świadczy o tym, że jest mocny kandydat, ale ta różnica pokazuje, że są Polacy różnie myślący. I Rafał Trzaskowski zapowiadał, że będzie chciał zjednoczyć wszystkich pod jedną flagą, obojętnie jakiego są wyznania, koloru skóry, poglądów. Chciałbym też wierzyć w to, że może jak pan Karol Nawrocki się wprowadzi do pałacu, to też zacznie tak myśleć.
Agencja Associated Press oceniła, że te wybory ujawniły głębokie podziały w Polsce. Ja się zastanawiam, czy na pewno te wybory ujawniły y, takie podziały, bo patrząc na różnicę y, między tegorocznymi wyborami prezydenckimi a poprzednimi, to jest czterysta dwadzieścia dwa tysiące głosów różnicy w roku dwa tysiące dwudziestym, trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy głosów różnicy w, w tym roku. No to oznacza, że ta różnica maleje rzeczywiście, takie fifty fifty można powiedzieć. Taki, no to jest ten podział na pół widoczny. Jest szansa na to, żeby go niwelować?
Pan, panie redaktorze, kiedyś mieliśmy po...
Bo tak zawsze, przepraszam, politycy o tym mówią po każdych wyborach, a potem nic się nie zmienia.
Ale, ale wie pan, kiedyś mieliśmy taki podział w Polsce na postkomunistów i obóz solidarnościowy.
Tak było. Zawsze jacyś my i oni są.
<clears throat> Byli my i no, oni. Pamiętamy dramatyczne wybory. No pierwsze wybory, które wygrał Lech Wałęsa, który no, wykonał gigantyczną pracę dla Polski, największą, bo to on przygotował wejście do NATO, on przygotował wejście do Unii Europejskiej, bo on wyprowadził wojska sowieckie z Polski.
O czym zapominamy, teraz to sobie które przypisują inni, ale to tak naprawdę on zaczął tą rzecz. Ale potem mieliśmy dramatyczny wybór, kiedy przegrał z Aleksandrem Kwaśniewskim. Dla wielu z nas świat się zawalił. Ale ten podział minął. Jest zupełnie inny podział w tej chwili. Ten podział postkomuniści i, kom, i komuniści odszedł w niepamięć, tak? Powiedzmy sobie szczerze, że gdzieś tam.
Albo się przekształcił po prostu w inny podział, bo ta linia nadal jest bardzo podobna.
Ale no tak, ale jeżeli zobaczymy to w innych krajach, chociażby w Stanach Zjednoczonych, no to czy, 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 czy w innych krajach, to też ten podział jest znaczny. Nawet jeżeli zobaczymy takie świetne zwycięstwo prezydenta Nowego Rumunii, to jest pięćdziesiąt cztery do czterdziestu sześciu. To, to jest duży podział, ale ja, ja myślę, że my mamy naprawdę gigantyczną pracę inną do wykonania. <laughs> Ja pracuję w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej. Jak patrzę na to, że Pomorze dostał prawie pięćset milionów złotych na onkologię z K P O i to są i, i dla Słupska, i dla Kościerzyny, i dla szpitala w Gdańsku, i w Gdyni, dla szpit-, kilku szpitali w Gdańsku, bo, bo szpitala nie tylko Kopernikusa, ale także M S W I A. Jak widzę, że Gdynia się cieszy, szpital w Gdyni, bo w piątek dostał dodatkowe trzydzieści milionów na przekształcenie onkologii. To są olbrzymie pieniądze i myślę, że to jest też praca, którą na co dzień wykonujemy poza przekonywaniem elektoratu, to właśnie dobre rozdzielenie pieniędzy z K P O i tutaj też wspaniałe e, chyba wiadomość, że to Pomorze staje się takim energetycznym hubem Polski poprzez offshore, poprzez to, że mamy budowę portu instalacyjnego w Gdańsku.
Panie pośle, przepraszam, wejdę w słowo, bo to jest mniej wie...
Ja wiem, że to jest mniej interesujące, ale <laughs>
Nie, to jest, to jest interesujące, ale to jest też, to, to, to nie jest nic nowego, mniej więcej.
no nie, ale chyba mam takie wrażenie, panie redaktorze, że tym właśnie się za mało my jako koalicja rządząca chwalimy, tym K P O. Przepraszam, że panu przerwę, bo zaraz oddaję panu prowadzenie.
Tak. Ja zaraz też panu przerwę, spokojnie.
Tak, ale wie pan, tym się za mało chwalimy, że za chwilę będziemy dzisiaj mówili na europejskim, na E K F-ie w Sopocie o tych sprawach, że, że, że mamy jednak, zaczynamy budować po to offshore, żeby się uniezależnić energetycznie ostatecznie od Rosji, żeby był prąd tańszy. I, i tu mamy wielkie sukcesy, chociażby rozbudowa portu w Łebie, podpisana umowa dwa tygodnie temu na rozbudowę falochronów, na budowę także portu serwisowego.
Nie no, to jest jasne pytanie, czy wyborcy to zauważają i doceniają, no bo jednak wiele osób ocenia, że ten rezultat to taka wręcz już czerwona kartka dla rządu Donalda Tuska.
Oddaję głos.
Mówiło się o żółtej kart- kartce po pierwszej turze wyborów, a ja chcę pana zapytać, bo pan wspomniał też Lecha Wałęsę, z którym mieliśmy dzisiaj w poranku Radia Gdańsk rozmawiać, ale zostaliśmy odesłani jedynie do wpisu internetowego, bo były prezydent nie chce zabierać głosu w sprawie wyborów prezydenckich w tym momencie, a napisał: hańba uzasadniona po obcięciu głowy narodowi w Katyniu, po okresie demokracji komunistycznej, po Kwaśniewskim, o którym pan wspominał, Po Kwaśniewskim, który zastosował skutecznie w kampanii wyborczej podstęp, złamanie uzgodnień, kłamstwa, manipulacje, ciąg dalszy w wykonaniu Nawrockiego. Rządząca koalicja. Czas na męskie działania oczyszczające. Spodziewa się pan rekonstrukcji rządu?
Pan premier Donald...
Pan też jest członkiem tego rządu, więc czy pan się nie boi o swoje stanowisko chociażby?
Tak jest. Wie pan, ja się nie boję o swoje stanowisko, ja tylko chciałbym, żebyśmy rzeczywiście działali jeszcze szybciej, pracowali jeszcze mocniej, bo na tym, wspominam nie po, bez kozery to K P O, bo to są pieniądze, które trzeba bardzo szybko wydać, ale inne pieniądze, tak, inne pieniądze unijne, które jesteśmy w środku okresu aplikacyjnego, to jest także walka o następne pieniądze unijne.
Do końca tego roku trzeba je wydać i rozliczyć, tak?
Pamiętajmy, że pan marszałek województwa pomorskiego ma na przykład do wydania ponad dwa miliardy euro na Pomorze i to też jest określony czas wydatkowania tego. Za chwilę otwieramy obwodnicę metropolitalną. Są też pieniądze unijne przed nami, dokończenie S sześć, ale także budowa drogi czerwonej i tak dalej, i tak dalej.
Ja to wszystko rozumiem. Panie ministrze, bo też tak powiem, ale ja o rekonstrukcję rządu pytam, bo takie głosy się już pojawiają.
Może być.
Była też zapowiadana między słowami przez Donalda Tuska przed wyborami prezydenckimi. Będzie ta rekonstrukcja?
Tak była zapowiadana, ale pamiętajmy, że mija półtora roku tego rządu. Ja rozumiem, że tej rekonstrukcji pan premier nie chciał robić po roku rządu przed wyborami parlamentarnymi, ale na pewno pan premier dokona oceny poszczególnych ministerstw, dokona tej i, i pewnie wyciągnie z tego wnioski. To, to, na, to dobra rzecz. Wie pan, ja jestem przekonany i Donald Tusk jest takim, pan premier Donald Tusk jest taką osobą, która umie się także pożegnać ze swoimi ludźmi i umie też ocenić, że jeżeli ci ludzie zrobią coś złego, to nie ma dla nich miejsca. Z drugiej strony tego nie ma. Wie pan, ja z pewnym zażenowaniem patrzę, jak frontmanem w ostatnich miesiącach w koalicji, w PiSie, w PiSie, tak, bo to już nie ma koalicji, już teraz Ziobro wszedł do PiSu, przecież jest pan Matecki. No, gdyby człowiek w Koalicji Obywatelskiej był z tak poważnymi zarzutami, to nie miałby prawa wstępu na trybunę sejmową w imieniu Koalicji Obywatelskiej, chyba żeby stał się posłem niezależnym.
Tutaj możemy wrócić do tego, jak wyborcy to oceniają. Wiele osób mówi, że tak.
Ale panie redaktorze, ale mamy praktycznie remis ze wskazaniem. No, nie powiedzmy, bo gdyby było czterdzieści do sześćdziesięciu, czterdzieści pięć do pięćdziesięciu pięciu, to by była czerwona kartka. Ale mamy...
Czyli pan się z tą oceną nie zgadza, że to jest czerwona.
Nie zgadzam się, że jest czerwona kartka. Jest rzeczywiście żółta kartka dla nas. No bo jak się przegrywa wybory, to jest żółta kartka, nie oszukujmy się. Ale to nie jest czerwona kartka, bo mamy e, jednak, wie pan, ten, e, ci wyborcy no byli szczególnie na wschodzie Polski, który bardzo się zmienił. Ja dużo jeżdżę na wschód Polski. Bardzo się zmienił dzięki także środkom z Unii Europejskiej, specjalnym, które dostają. Jednak byli zatruwani przez wiele lat przez taką propagandę i dalej są zatruwani przez tą propagandę. Pan, jak rozmawiałem z mieszkańcami lubelskiego, czy nawet wschodniego Mazowsza o kawalerce, to oni mówili, że to jest nieprawda. O stawkach jakie ustawki, to nieprawda. Czyli gdzieś ta prawda do nich nie dotarła.
A kto za to odpowiada, że ta prawda nie dotarła do nich?
No, bo to, to jest taki pan problem, że nasza koalicja nie chce wpływać na niezależne media i, i, i rzeczywiście tego nie robi. My nie mamy jako, ale panie, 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 panie redaktorze, ale powiedzmy sobie szczerze, nie mamy swoich partyjnych mediów, jednak PiS ma pośrednio udział w Republice.
Ale akurat w mediach tych informacji nie brakowało.
Tak jak pan by obejrzał tą stację, no to włos się na głowie jeży. Jednak nie ma z tej strony niezależnych mediów jakiejkolwiek takiej narracji. Wszędzie są zapraszani i przychodzą ludzie z różnych stron sceny politycznej. No tam mamy zupełnie inną sytuację i składanie wypowiedzi, cięcie i składanie. Jest to najgorsza ekipa, która została wyszkolona przez Jacka Kurskiego. Ale ja bym nie szukał w tym tylko oczywiście powodu. Na pewno powinien rząd działać szybciej, na pewno no, powinien być sprawnie informowany i myślę, że pan premier Donald Tusk wyciąga z tego wnioski i na pewno będzie chciał rozliczyć tych ministrów, którzy są za mało sprawczy, czy działają za wolno.
No właśnie o to chcę zapytać, bo... A w partii też będą rozliczenia? Nie tylko w rządzie, ale w partii, bo o to chcę zapytać dlatego, że słyszę takie, powiedzmy, dwa nurty rozważania tego, co się wydarzyło. Jedni mówią, że to wina rządu, który za wolno pracował i nie kładł ustaw na biurko prezydenta Andrzeja Dudy, nie szachował go tymi ustawami, nie zmuszał do podpisywania albo niepodpisywania. Z drugiej strony słyszę, że to wina sztabu Rafała Trzaskowskiego, który fatalnie tę kampanię wyborczą prowadził, a w zasadzie jej nie prowadził. Tak to niektórzy oceniają. Jak pan to ocenia?
Ja powiem tak, no pewnie sztab popełnił błędy, to na pewno, tak.
A jaki był największy błąd?
Wie pan co, może poczekajmy z tymi dodatkowymi rozliczeniami. Ja jestem przekonany, że zabrakło dobrej energii w pierwszej debacie i w trzeciej debacie. W drugiej debacie w Super Expressie była dobra energia. Ja powiem szczerze, ja wiem, jak nieraz trudno się skupić, jak siedzę sam i rozmawiam z panem redaktorem, jeszcze naprzeciwko jest pani redaktor, jest okej, ale jak się siedzi nieraz w cztery osoby w tym studiu i są pytania, to człowiek zaczyna trochę, może jest to usypiające. W momencie, kiedy ma się nieraz dwunastu kandydatów, z których potwierdzę, że niektórzy może nie powinni w ogóle uzbierać tych podpisów wyborczych.
To jest osobna kwestia w tym momencie, tak.
To, to jest, to jest jakiś kłopot koncentracyjny. I myślę, że ta pierwsza i trzecia debata nie były sukcesem sztabu Rafała Trzaskowskiego.
I to one zaważyły?
Druga, wie pan, ale mamy, panie redaktorze, na żyletki, tak? Wobec tego druga debata i ta debata przed drugą turą była, była naprawdę bardzo dobra. Te dwie, ta pierwsza i trzecia była zła i myślę, że tutaj Może też, nie wiem, to pewnie będzie podlegało analizie. Ja przypuszczam, wiem, że jak w swoich wyborach samorządowych, czy tutaj także parlamentarnych, przygotowywałem się do debaty, to naprawdę odpoczynek, sen, a niekoniecznie jeszcze trzy spotkania tego dnia.
Przed tą, przed tą debatą.
Tak, i myślę, ja, ja bym oceniał, że, że tutaj no, no wymaga to pewnego skupienia, bo y, y, tutaj słuchają nas może nieraz dziesiątki tysięcy, tam tylko setki. I nie, nie należy nikogo lekceważyć, ale to jest bardzo ważne, takie bardzo dobra forma i bardzo energetyczna y, sytuacja. I, i to może była taka sytuacja, która nie brak. Na pewno zabrakło jednoznacznego poparcia Adriana Zandberga. Wie pan, tak jak wielki szacunek dla Szymona Hołowni, dla pani marszałek Białat, dla y, pana Władysława Kosiniaka-Kamysza, czy też dla pani Jasi Senyszyn, która okazała się, która wprowadziła bardzo, kobieta, która miała niewielki wynik, wprowadziła świetną energię i myślę, że zamówiła bardzo wiele kobiet do głosowania na Rafała Trzaskowskiego. Tak wielki, wielki smutek z powodu no, takiego zachowania Adriana Zandberga.
I na tym zakończymy naszą rozmowę. Bardzo dziękuję za to spotkanie o poranku.
Dziękuję bardzo.
Gość Radia Gdańsk.
Jacek Karnowski, poseł Platformy Obywatelskiej, na zegarach za dwanaście i pół minuty, godzina dziewiąta.